Cześć, Pablo z tej strony. Dzisiejszy odcinek jest nadprogramowy. Po obejrzeniu swojego własnego filmu o silniku elektrycznym zaczęło gryźć mnie sumienie. Uważam, że nie spełnia on Pablo wymogów rzetelności, dlatego dziś tutaj jestem, aby naprawić ten błąd. Poprzedni film nie jest już dostępny, a na tym podbijam pieczątkę Pablo Approve. Po obejrzeniu czeka na Was pytanie konkursowe, w którym oczywiście do wygrania jest nowiutki i lśniący silnik elektryczny. Zanim przejdziemy do konstrukcji, szybka lekcja. Jak w ogóle działa taki silnik elektryczny? To chyba najczęściej spotykany model silniczka elektrycznego. Zobaczmy, co kryje się pod obudową. Zacznijmy od początku. Kiedy podłączamy zasilanie, szczotki, czyli te elastyczne druciki z zakończeniami odpornymi na ścieranie, odpowiedzialne są za przekazanie prądu dalej, na komutator. Komutator z kolei zarządza elektromagnesami, synchronicznie przełącza je lub zmienia ich biegunowość poprzez zmianę kierunku płynięcia prądu. Elektromagnesy generują pole magnetyczne, które oddziałuje z przyklejonymi na stałe magnesami. Dzięki tym interakcjom wirnik silnika zaczyna się obracać. Podsumowując, silnik elektryczny zamienia energię elektryczną w bezpośredni ruch, co jest po prostu niesamowite. Bierzmy się do roboty! Oto części, które potrzebować będziemy podczas konstrukcji. Naszą przygodę zaczniemy od skonstruowania wirnika. W aluminiowej puszce po obu stronach robimy otwory. Od góry środek mamy już wyznaczony, a od dołu zrobimy to sposobem. Nie zapomnijcie o miseczce. Napój oczywiście jest pod ciśnieniem. W poprzedniej wersji odcinka pytaliście o zamiennik dla metalowego pręta użytego jako wał wirnika. Zdaję sobie sprawę, że raczej nie macie takiego pręta w plecaku, dlatego tym razem użyjemy długiej wykałaczki. siedem centymetrów od końca zaznaczamy punkt. W tym miejscu połączymy wykałaczkę z puszką.
W kolejnym kroku wyznaczymy miejsca, gdzie przytwierdzone będą magnesy. Przy rysowaniu pierwszej linii pomocniczej wykorzystamy istniejącą już linię, która powstała w procesie produkcyjnym puszki. Aby równo narysować pozostałe linie, przyklejamy taśmę zaczynając i kończąc na narysowanej już linii. Dzięki temu poznamy obwód puszki i łatwo wyznaczymy punkty pomocnicze. Teraz wystarczy, że przykleimy taśmę do puszki i odrysujemy zaznaczone punkty. Następnie taśmę przeklejamy na drugą stronę, powtarzamy czynność, a punkty łączymy. Magnesy przykleimy na środku narysowanych linii, natomiast zanim przystąpimy do klejenia, musimy wyznaczyć jednakowe bieguny magnesów. Dzięki temu podczas pracy wszystkie z nich jednakowo przyciągane będą przez elektromagnes. Zwróć uwagę na narysowane kropki. Jeżeli pierwszy magnes przykleisz kropką w stronę puszki, zrób tak samo z pozostałymi. Przyszedł czas na budowę elektromagnesu. Wiemy, że jest to podstawowy element naszego silnika, ale jak on działa? Elektromagnes to drut nawinięty wokół kawałka metalu, na przykład żelaza, najczęściej w formie podłużnego pręta. Drut nazywamy cewką, a kawałek metalu to rdzeń. Kiedy prąd zaczyna płynąć przez cewkę, ta wytwarza pole magnetyczne, co powoduje, że rdzeń również staje się magnetyczny. Kiedy odłączymy zasilanie, prąd przestaje płynąć, a pole magnetyczne zanika. Zbudujmy więc elektromagnes. Zaczniemy od przyklejenia taśmy na słomkę. Pomoże nam ona równo ustawić ścianki elektromagnesu. W plastikowych zakrętkach robimy otwory o średnicy słomki, a następnie odcinamy cały gwint. Słomkę wsuwamy w otwory w krążkach, a łączenia zalewamy klejem.
Chwilka, mówiłem, że elektromagnes składa się z cewki i rdzenia, a w naszym brakuje rdzenia. Elektromagnes może istnieć bez tego elementu, ale jest znacznie słabszy, a jego pole magnetyczne jest bardzo rozproszone. W takim razie dlaczego zrezygnowaliśmy z rdzenia? Odpowiedź jest prosta. Magnesy na wirniku przyciągałyby ten rdzeń, przez co wirnik nie mógłby się swobodnie obracać. Cewkę nawinąłem z drutu o średnicy zero przecinek piętnaście milimetra. Oczywiście możesz użyć nieco mniejszej lub większej średnicy, jednak pamiętaj, że drut musi być emaliowany. W przeciwnym razie prąd pójdzie na skróty zamiast po długości drutu. Nawinięty elektromagnes prezentuje się elegancko, ale podczas testów zauważyłem, że jest bardzo słaby. Nie ukrywam, że nieco się zdziwiłem, bo zwojów jest naprawdę dużo, a przecież zwiększając ilość zwojów, moc elektromagnesu rośnie. Dlatego nawinąłem drugą, nieco mniejszą cewkę ze znacznie mniejszą ilością zwojów. Z ciekawości przeprowadziłem test mocy obu elektromagnesów. Na bardzo dokładnej wadze położyłem metalową linijkę z magnesem. Następnie sprawdziłem, jak dużo gramów podniosą poszczególne elektromagnesy. Duży elektromagnes uniósł coś około jedenastu gramów. Kolej na test mniejszego. Widać znaczącą różnicę. Mniejszy elektromagnes jest trzykrotnie mocniejszy. Ale dlaczego? Jak już wcześniej wspomniałem, zwiększenie ilości zwojów powoduje, że elektromagnes generuje mocniejsze pole, ale to nie jedyny czynnik. Zwiększenie prądu płynącego przez cewkę również zwiększa jego moc. Stąd różnica w mocy obu elektromagnesów. Pierwszy miał znacznie więcej zwojów, ale długość drutu oraz to, że był taki cienki, spowodowała, że mocno wzrosła rezystancja. Zgodnie z prawem Ohma, im wyższa rezystancja, tym mniej prądu przepłynąć może przez przewód. W konstrukcji oczywiście zastosujemy mocniejszy elektromagnes, a w kolejnym etapie zbudujemy nóżki wirnika, które powstaną z patyczków do lodów. Trzy patyczki rozcinamy na pół, a następnie sklejamy ze sobą.
Ustawiamy separator, który pozwoli na zachowanie milimetrowego odstępu między elektromagnesem a magnesami na wirniku. Pozostaje zaznaczyć miejsca na otwory, w których zamontowany zostanie wał wirnika. Nakrętki przyklejone centymetr od zakończeń puszki pozwolą na utrzymanie wirnika w odpowiedniej pozycji nad elektromagnesem. Już chciałem kleić nóżki, gdy zabrakło kleju. To świetna okazja, by pokazać Wam protip na zmianę wkładu. Aby nowy sztyft nie wypadał, wystarczy, że nalejemy na końcówkę odrobinę kleju i połączymy dwa naboje. Od tej pory wasze życie się zmieni. Pozostał ostatni etap naszej podróży, budzący grozę komutator. Zaczniemy od nawinięcia taśmy na wykałaczkę. Dzięki temu zwiększymy obwód komutatora. Elementami przewodzącymi prąd będą małe gwoździe. Zwróć uwagę na linie pomocnicze na puszce. Gwóźdź powinien zamykać obwód elektryczny chwilę przed dotarciem magnesu do elektromagnesu. Aby utrzymać okrągły przekrój komutatora, przyklejamy kawałki wykałaczki między gwoździe. Miedziany drut nieizolowany pozwoli na połączenie wszystkich gwoździ oraz gładką powierzchnię styku ze szczotką komutatora. Szczotki również powstaną z drutu miedzianego nieizolowanego. Następnie nawiercamy trzy otwory. Zamontujemy w nich dwie szczotki, a trzecim małym elementem jest przewód, do którego podłączymy zasilanie.
Ostatnim krokiem jest podłączenie przewodów elektromagnesu. Jeden wędruje do pierwszej szczotki, a drugi wprost do wyjścia na zasilanie. Przed uruchomieniem silnika musimy jeszcze sprawdzić, gdzie podłączyć minus, a gdzie plus. Na zasadzie prób i błędów sprawdzamy, w jakiej konfiguracji elektromagnes przyciąga magnesy na wirniku. Taka konfiguracja jest poprawna. Jesteśmy gotowi do rozruchu. A jeżeli Ty też dajesz aprowa na ten film, zaobserwuj kanał. Odpalajmy! Silnik zaczyna poprawną pracę już na dwunastu woltach. Przy trzydziestu dwóch osiąga naprawdę duże obroty, ale po około minucie elektromagnes musi sobie odpocząć. To już kwestia honoru. A teraz długo wyczekiwany konkurs, w którym do wygrania jest to oto maleństwo. Zasada jest prosta. Napisz, jaki szalony projekt powinienem zrealizować przez wakacje. Ja wybiorę dziesięć najciekawszych pomysłów, a wy wyłonicie zwycięzcę w głosowaniu. Życzę powodzenia, dziękuję i do zobaczenia!